Ja się bardzo cieszę i też nie życzę Państwu, żebyście musieli się tam holować, bo proces, jak każdy inny opisany w ustawie Prawo o ruchu drogowym, musimy wiedzieć, z czym on się wiąże, natomiast fakt faktem, on bardzo często wiąże się z uszkodzonym pojazdem. Oczywiście uszkodzonym na tyle, że jeszcze możemy się holować, ale, ale o tym, o tym po kolei przejdziemy. I teraz skoro my nie mamy wspomagania kierownicy, to nie znaczy, że układ jest uszkodzony, tak samo nie mamy wspomagania hamowania, to nie znaczy, że układ hamulcowy jest niesprawny. On po prostu nie jest wspomagany. Zupełnie inaczej się takim samochodem skręca, zupełnie inaczej takim samochodem się hamuje. Myślę, że to właśnie dlatego ustawodawca ograniczył nam prędkość administracyjną podczas tego procesu holowania. Czyli jeśli holowanie ma miejsce, bo to jest kluczowe, kluczowe jest właśnie, gdzie to holowanie się odbywa. Jeżeli mamy obszar zabudowany, to nie powinniśmy poruszać się podczas tego holowania zgodnie z przepisami więcej niż trzydzieści kilometrów na, na godzinę. Więcej niż te trzydzieści, które tu widzimy, i to musicie zapamiętać. Prędkości do holowania są w zasadzie dwie. Jeśli holowanie ma miejsce poza obszarem zabudowanym, to nie możemy poruszać się szybciej jak sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Chciałbym, żebyście te dwie prędkości zapamiętali w kontekście holowania. Oczywiście może być tak, że na znaku będzie jeszcze gdzieś tam prędkość ograniczona niżej, natomiast też pamiętajcie, że podczas holowania no trudniej się kręci kierownicą. Bardzo często to jest związane z tym, że silnik nie pracuje. Dużo trudniej używa się hamulca, bo, bo po prostu jego odpowiedź jest taka, że, że nie mając wspomagania, cała siła zależy od tego, jak mocno ściśniemy nogą. I, no i ten pedał w odczuciu naszym będzie taki bardzo twardy, bardzo sztywno będzie pracował i co też świadczy o sprawności tego układu właśnie, a nie, a nie na odwrót. Kochani, pamiętajcie też, jeżeli kiedykolwiek będziecie się holować, żeby zdjąć blokadę kierownicy. To jest coś takiego, że, że zabezpieczenie przeciw kradzieżom pojazdów stosowane od lat osiemdziesiątych na masową skalę w pojazdach samochodowych i to działa w ten sposób, że jeżeli nie, nie mamy kluczyka w stacyjce i przekręcimy sobie w którąś stronę kierownicą, to ona się zablokuje, uniemożliwiając nam dalsze kierowanie. To, to robimy na postoju. Zakładając, że, że gdzieś tam ten pojazd był zatrzymany, teraz się holujemy, to kochani, e, jeśli zapomnimy włożyć kluczyka do stacyjki i zdjąć blokadę kierownicy, to może się okazać właśnie, że podczas jazdy zaczynamy skręcać, manewrujemy, kierownica się blokuje, zrywa połączenie, które powinno być na tyle trwałe, żeby właśnie uniemożliwić, ale zrywa i jedziemy gdzieś tam w krzaki, bariery czy, czy w rów. Tego na pewno chcielibyśmy uniknąć, więc pamiętajcie, że gdybyście się musieli kiedykolwiek holować, to musimy przekręcić kluczyk tak, żeby zdjąć blokadę kierownicy. Ok, to jak sobie o tym powiedzieliśmy, to powiedzmy sobie jeszcze coś, co, co jest dość oczywiste, ale, Wynika też, też jest wskazane, podkreślone w przepisach, a mianowicie, że kierujący oboma tymi pojazdami muszą być kierowcami, czyli muszą posiadać stosowne do pojazdów uprawnienia. I to, co już powiedziałem w zasadzie, ale pojazdy muszą być połączone ze sobą w sposób uniemożliwiający odczepienie się, czyli ta lina nie ma prawa się zerwać, choć wyjątkiem jest holowanie motocykla. Jeżeli to motocykl jest pojazdem ciągniętym na holu, to motocyklista no najczęściej nie, nie do końca tak jak tu, czyli z liną w ręku, ale owija sobie linę o kierownicę, przytrzymując ją, a jest to wszystko po to, żebym w każdym dowolnym momencie miał opcję i okazję i możliwość odczepienia się z holu. Ale to jest wyjątek. Każdy inny pojazd niż motocykl musi być podczas holowania złączony w taki sposób, aby uniemożliwić odczepienie się pojazdów. To, to jest bardzo ważne. I teraz, jak mówimy o używaniu świateł, tego jeszcze nie poznaliśmy, choć to za chwilę, to pamiętajcie, że w pojeździe e, holującym, tym, który jest z przodu, muszą być włączone światła mijania. W pojeździe holowanym dopiero w, w okresie niedostatecznej widoczności mają być włączone światła e, pozycyjne. Tak, żeby ten pojazd dało się zauważyć. Natomiast tu mijania. Co to znaczy, że muszą być mijania? To znaczy, że mimo nawet pełnej super przejrzystości powietrza nie możemy sobie podczas holowania korzystać ze świateł do jazdy dziennej. No bo to, to przede wszystkim jest powiedziane w tym przepisie. Teraz tak. Taki pojazd, który jest holowany, może być oznaczony po lewej stronie tego pojazdu trójkątem ostrzegawczym lub światłem błyskowym. I tak musimy ten pojazd zabezpieczyć znowuż, żeby dla nadjeżdżających innych kierujących dało się zauważyć, że jest to proces holowania. Więc albo trójkąt ostrzegawczy po, po lewej stronie, albo lampa błyskowa, żółte światło samochodowe. No i tu od razu mamy przykład połączenia giętkiego. Odległość pomiędzy pojazdami złączone w ten sposób to jest cztery do sześciu metrów, czyli długość tego holu giętkiego. Nadal złączone w taki sposób uniemożliwiający rozszczepienie się pojazdów. Nie używajcie świateł awaryjnych podczas holowania. Nie róbcie tego, dlatego że jeżeli mamy włączone światło awaryjne, to tak naprawdę wszystkie żaróweczki, takie jak od kierunkowskazów z jednej i z drugiej strony, ale też z tyłu, z boku i z przodu pojazdu będą się świecić. Czyli mając światło awaryjne, no po pierwsze, tak mówiąc, dla całej cywilizowanej Europy włączone światło awaryjne oznaczają taki niezamierzony postój, zatrzymanie. Często po hamowaniu awaryjnym one się automatycznie włączają, więc to, to jest jedna rzecz, że każdy, kto będzie nadjeżdżał, zobaczy jeszcze z daleka, jeszcze hen hen zobaczy te światło awaryjne, to pomyśli, że pojazd się nie porusza. Dopiero gdzieś tam bliżej zauważy, że on jednak jest w ruchu. To nawet jak chcemy dobrze, nie używajmy tych światełek awaryjnych. A druga rzecz też myślę, że bardzo ważna, bo zobaczcie, podczas tego procesu holowania nikt nas nie zwolnił z obowiązku sygnalizowania manewru zmiany pasa ruchu czy zmiany kierunku ruchu. Nadal musimy używać, włączać odpowiednio zawczasu i wyraźnie kierunkowskazy i zaprzestać sygnalizowania natychmiast po wykonaniu manewru. Czyli będziemy gdzieś może zjeżdżać z tej e, akurat drogi ekspresowej, może będziemy zjeżdżać z innej drogi, może będziemy zmieniać pas ruchu.
Musimy móc to zasygnalizować innym kierującym, tak żeby oni nas zauważyli i, i żeby no, tam odpowiednio wcześniej jakieś działanie podjęli. Albo nie, albo zwolnili, albo ominęli i, i już. No dobrze, jest jeszcze taki sposób e, holowania na holu sztywnym. No i tu już widzimy, że ta odległość pomiędzy tak połączonymi pojazdami to jest maksymalnie trzy metry. Natomiast pamiętajcie, że w takim połączeniu co najmniej jeden układ hamulcowy musi być sprawny. Koniecznie musi być sprawny. Oznakowanie takiego holu sztywnego to jest biało-czerwone naprzemienne pasy. I znowu, wyobraźcie sobie, że ktoś dojeżdża na skrzyżowaniu z drogi poprzecznej, czyli prostopadle sobie dojeżdża tu. On musi mieć szansę zauważenia, że te pojazdy są złączone w celu holowania. Musi mieć taką szansę, żeby to zauważyć, żeby to wychwycić, że, że te pojazdy są połączone i się holują. To samo dotyczy się pieszych. Gdyby tu było przejście dla pieszych i pieszy chciałby przejść, no to, to dla, jakby może być tak, że w jego odbiorze to to jest po prostu wolno jadący samochód. Stąd oznakonie, konieczność oznakowania, czy potrzeba oznakowania, a tak naprawdę my to mamy powiedziane, że taki hol sztywny musi być oznakowany biało-czerwonymi pasami. Połączenie giętkie też musi być oznakowane, ale jest jeszcze ważniejsza sprawa. Jeżeli holujemy się na połączeniu giętkim, to co najmniej dwa układy hamulcowe muszą być sprawne. No to ile mamy tych układów? Ten, który obsługujemy pedałem hamulca, to co już mówiłem, że w razie gdy braku wspomagania to trudniej chodzi, to jest podstawowy roboczy układ hamulcowy, czyli wciskamy sobie hamulec i, i tak go uruchamiamy. A drugi to jest najczęściej ten hamulec postojowy, awaryjny. My bardzo często potocznie mówimy o nim ręczny. Przy zaciąganiu słychać przeskakiwanie zębatki, blokady, ale, ale dokładnie to jest drugi niezależny układ hamulcowy. Jeden to jest ten roboczy, obsługiwany naciskiem pedału hamulca, a drugi to jest hamulec pozycy-, postojowy, ewentualnie też awaryjny, czy ręczny. Chociaż on też coraz częściej jest elektryczny, na przykład guziczkiem się obsługuje, albo, albo jest nożnym hamulcem. No to, to już technikalia, zależy od producenta. Tak naprawdę też no, roku produkcji pojazdu to, to tak, tak mniej więcej wygląda. Ale tak czy inaczej zapamiętajcie, że pojazd holowany na, na połączeniu giętkim musi mieć te dwa układy hamulcowe sprawne. Nic nie robimy na skrót. Odległość pomiędzy pojazdami czterech do sześciu metrów i też pamiętajcie, że żółta albo czerwona chorągiewka powieszona pomiędzy. I znowu powód jest dokładnie ten sam. Aby dało się zauważyć, jeżeli ktoś tu będzie przechodził na drugą stronę ulicy Jeżeli to w jego spostrzeganiu, zresztą no już nie chcę się odwoływać do wiedzy na temat przepisów czy sytuacji, ale w jego postrzeganiu to, to może być po prostu wolno jadący pojazd, który, przed którym on sobie wykombinuje, że zdąży przejść. Jak zauważy to połączenie holowania, no, że to jest holowanie, to nie powinien takiej próby podejmować. Pamiętajcie, moi drodzy, że zabronione jest holowanie takiego pojazdu, który ma niesprawny układ albo hamulcowy, niesprawne hamulce, albo niesprawny układ kierowniczy. Takiego pojazdu nie możemy holować, chyba że sposób holowania wyklucza potrzebę użycia takiego układu, czy kierowniczego. Zobaczcie, tutaj mamy taki sposób holowania, że przednia oś jest uniesiona na takim motylku, uniesiona i tak naprawdę, oczywiście to jest przypięte, zamocowane, ale tak naprawdę nie ma potrzeby kierowania pojazdem, no bo on jest tak, jak, tak jak jest ściągnięty, tak, tak będzie holowany i też z układem hamulcowym no, nie będzie wykorzystywany podczas takiego holowania. <coughs> Przepraszam. Pamiętajcie Państwo, że zabronione też jest holowanie na połączeniu giętkim takiego pojazdu, w którym działanie układu hamulcowego jest uzależnione od pracy silnika. Czyli jeżeli silnik... No właśnie, bo my się holujemy najczęściej wtedy, kiedy silnik nie pracuje. Przy czym ten przepis zawsze był interpretowany jako do kategorii wyższych, bo tam jest taka trochę odwrotna logika działania tego układu hamulcowego, a działa w ciężarówkach, w dużych pojazdach, samochodach ciężarowych to w ten sposób, że tak naprawdę dopiero po uruchomieniu silnika układ hamulcowy jest pneumatyczny, po uruchomieniu silnika dopiero tam e, wyrównuje się ciśnienie, te zbiorniki wyrównawcze takie, takie kompensujące ciśnienie muszą ciśnienia naładować, czyli kompresor działa i dopiero po naładowaniu ciśnienia hamulce klocki odpuszczają i można samochodem ruszyć. Więc to takie uzależnienie miał ustawodawca prawdopodobnie na myśli, a przynajmniej tak z dotychczasowych wyroków sądu wynika. Pamiętajcie, że nie wolno holować więcej jak jednego pojazdu poza pojazdem członowym, jest to wyjątek. Łatwe do zapamiętania. Nie wolno holować więcej jak jednego pojazdu. Wyjątek, pojazd członowy, czyli złączony z naczepą, bo to też tro, troszeczkę rozwiązania techniczne na to mają wpływ. Trudno byłoby osobno ciężarówkę, osobno naczepę, jeszcze musiałby, musiałaby być kolejna osoba, która tego dopilnuje. Ok. I zabrania się holowania więcej jak jednym pojazdem. To też pamiętajcie. Na autostradzie zabronione jest holowanie, chociaż kiedy ja się będę holował? No jak samochód mi się zepsuł. Czy ja mam na to wpływ? No mam, bo dbam o samochód, ale mimo wszystko jest to tylko szereg współpracujących ze sobą elementów i tak naprawdę, nawet dbając bardzo o samochód, nawet coś się może zużyć na tyle, że ten pojazd na przykład nam nie, nie uruchomi się silnik, że no coś się zepsuje, samo z siebie, starzeniowo, zmęczeniowo, coś już zawiedzie. No to będę musiał się holować. To nie do końca mam na to wpływ. To zapamiętajcie, że na autostradzie holować mogą tylko pojazdy do tego przeznaczone.
Czyli na przykład wyspecjalizowane pojazdy pomocy drogowej. Jak najbardziej. Wtedy mogą, przy czym też odholują was, znaczy oby nie was, ale odholują taki pojazd uszkodzony do najbliższego miejsca obsługi podróżnych albo do najbliższego wyjazdu z autostrady. Na drodze ekspresowej, tak jak tu widzimy na znaku, mam nadzieję, holowanie jest jak najbardziej dopuszczalne. Możemy się holować, nie ma, nie ma przeciwwskazań, chociaż, kochani, zakładając no, obecność takiej drogi poza obszarem zabudowanym, no to tak, na dwujezdniowej drodze ekspresowej prędkość, gdy nie jest, nie ma holowania, to jest sto dwadzieścia. Jak my się holujemy, to jest sześćdziesiąt. Jest to połowa prędkości dopuszczalnej. Jest to dość znaczne, znaczna różnica. Jeżeli my mamy możliwość wybrania równoległej jakiejś drogi alternatywnej o mniejszej prędkości administracyjnej poruszania się, czyli takiej po prostu poza obszarem zabudowanym, to myślę, że to jest bezpieczniejsze rozwiązanie, choć ja potraktujcie to jedynie jako moją radę. A zapamiętajcie, że jak najbardziej na drodze ekspresowej holowanie jest dopuszczalne, jest dozwolone, możemy się holować. Po prostu tyle. Na autostradzie nie, bo robi to pomoc drogowa, a na drodze ekspresowej możemy i już. <laughs> To, co wygląda tu niczym wzór matematyczny, bo trochę tak, taki jest wykorzystany znak. Pamiętajcie, że pojazd, rzeczywista masa całkowita pojazdu holowanego musi być mniejsza bądź równa rzeczywistej masie całkowitej pojazdu holującego. A co to znaczy tak po, po, po naszemu? To ten z tyłu nie może być cięższy, ten, którego ciągniemy. No bo cięższy pojazd to praw fizyki pewnych nie złamiemy, nie przekroczymy. Jeżeli on jest cięższy, na pewno ma inną drogę zahamowania, hamowania, zatrzymania, na pewno trudniej mu to będzie opanować i po prostu większą drogę i prawdopodobieństwo, że nie dość tego właśnie, że, że te hamulce nie do końca tak fajnie działają, jak się przyzwyczailiśmy, plus prawdopodobieństwo właśnie przez tą masę, że, że on w końcu za którymś razem nie, nie wyhamuje. Kierowca nie zatrzyma się tam, gdzie będzie chciał, czy, czy nie będzie w stanie efektywnie odpowiedzieć na ten proces holowania czy hamowania. No właśnie, kochani, także zwróćcie na to uwagę, że ten z tyłu nie może być cięższy rzeczywiście, czyli tyle, ile waży akurat tu i teraz, od pojazdu, który go ciągnie. No dobrze. <clears throat> Jak wiem, musicie mi troszeczkę wybaczyć. Jakaś taka chyba chrypka mnie dosięga.
Arku, to,
Słyszę, że troszeczkę, troszeczkę inaczej mnie słychać.
to korzystając właśnie, że robisz przerwę.
<clears throat> Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dobrze, robię, robię. Idę do pani Ani chyba.
Tak. <laughs> Zaparkowany samochód zawsze musimy zostawiać na ręczny.
Znaczy, musimy zapobiec możliwości, żeby ten samochód się stoczył. Czyli ten hamulec postojowy ręczny, czy, czy ten awaryjny zaciągnięty jak najbardziej jest dobrym pomysłem. Chociaż też jestem sobie w stanie wyobrazić takie realne sytuacje, gdzie możecie mu nie ufać. Bo jedziecie pożyczonym samochodem od kogoś, bo dostaliście auto zastępcze z warsztatu, bo wypożyczyliście samochód z wypożyczalni i, i tam niekiedy da się to odczuć po zaciągnięciu tego hamulca ręcznego, że on tak pracuje już albo, albo łapie dopiero.
Zawsze wierzyłem, że edukacja kierowców może i musi iść w parze z nowoczesnością. To właśnie ta wizja napędzała nas, gdy wprowadzaliśmy branżę w cyfrowy świat, tworząc innowacyjne materiały edukacyjne. Lecz nie zatrzymaliśmy się na tym. Stworzyliśmy również rozwiązania dla ośrodków szkolenia kierowców, umożliwiając im efektywne zarządzanie edukacją kursantów. A kiedy nadszedł czas pandemii, rozwinęliśmy nasze materiały o kurs teorii na prawo jazdy transmitowany przez internet. Dzięki temu branża nie tylko przetrwała, ale łatwiej jej było wrzucić kolejny bieg. Dziś chcemy zwrócić uwagę na jedną z najważniejszych kwestii w bezpieczeństwie ruchu drogowego, czyli na przewidywanie zagrożeń. To umiejętność, która może uratować życie.
Moje doświadczenie z poprzednich lat pracy w Policji Inspekcji Transportu Drogowego nauczyło mnie, czym jest edukacja o bezpieczeństwie na drogach. Że to nie tylko obowiązek, ale to misja. To dlatego zdecydowałem się dołączyć do zespołu prawko kropka p l. Tutaj każdego dnia angażujemy się w to, aby nauka była efektywna. Na prawko kropka p l podchodzimy do edukacji w sposób nowatorski. Jesteśmy platformą, która dociera do dziesiątek tysięcy kursantów, oferując im najwyższej jakości materiały edukacyjne. I co ważne, nie spoczywamy na laurach. Obecnie skupiamy się na jednym z najważniejszych aspektów bezpieczeństwa na drodze, między innymi umiejętności przewidywania zagrożeń. Nasza misja nie kończy się na wykładach online. Jako wykładowcy i eksperci jesteśmy z kursantami na każdym etapie ich nauki. Odpowiadamy na pytania, wyjaśniamy trudne kwestie egzaminacyjne, a także dostarczamy dodatkowe materiały, aby każdy kursant mógł poczuć się pewnie za kierownicą.
Wiele badań naukowych potwierdza, jak kluczowe jest edukowanie o sytuacjach i zdarzeniach, których kursant może po prostu nie być świadomy. To nie tylko kwestia umiejętności, ale i zrozumienia psychologii kierowania, w tym takich zjawisk jak ślepota pozauwagowa. Dzięki temu możemy lepiej przewidywać zagrożenia i reagować na nie w sposób świadomy i bezpieczny. Naszą misją jest zadbać o bezpieczeństwo nie tylko kierowców, ale wszystkich uczestników ruchu drogowego. Droga do tego prowadzi przez edukację. Dzięki niej możemy zminimalizować ryzyko i uczynić nasze drogi bezpieczniejszymi dla wszystkich.
Razem zmieniamy oblicze edukacji kierowców w Polsce. Do zobaczenia na drodze i na prawko kropka p l.